Rzecznik Generalny T S U E wydał opinię w sprawie przymusowej restrukturyzacji Getin Noble Bank. Co prawda nie doczekaliśmy się odpowiedzi na wszystkie pytania, a jedynie na te dotyczące funkcjonowania B F G i wewnętrznego konfliktu interesów. Jaką opinię wydał Rzecznik Generalny w tej sprawie i czy frankowicze Getinu są bliżej odszkodowań od Skarbu Państwa? Banki chwalą się wzrostem zainteresowania frankowiczów ugodami, ale według nich to dopiero początek fali, gdyż nadal pracują nad lepszą wersją porozumień. Tym bardziej, że w pracę nad nowym modelem ugód zaangażowało się również Ministerstwo Sprawiedliwości. Jak wygląda aktualnie proces zawierania ugód w sprawach frankowych i na co liczą banki w tym zakresie? Pięć praktycznych porad na odciążenie sądów od spraw frankowych. Takie propozycje złożył ostatnio prawnik reprezentujący frankowiczów. Sądy pękają w szwach od spraw frankowych i konieczne jest przyspieszenie ich prac. Jakie konkretnie propozycje przedstawił adwokat i czy mają one szansę wejść w życie w sporach frankowiczów z bankami? Rośnie liczba wygranych frankowiczów w sądach, a co za tym idzie, rozliczeń z bankami. Zwykle realizacja korzystnego orzeczenia przebiega bez problemu, ale frankowicze muszą uważać na niektóre porozumienia proponowane przez banki. Jak wygląda standardowy proces realizacji wyroku po wygranej i na co muszą zwrócić uwagę frankowicze? Witam Państwa na kanale Votum Finance Help. Ja nazywam się Paweł Wójcik i jak w każdy poniedziałek między godziną dziewiątą a dziesiątą spieszę do Państwa z najnowszymi informacjami dotyczącymi kredytobiorców, a w szczególności frankowiczów. Jak zwykle mamy sporo tematów do omówienia i skomentowania. Nie zwlekajmy zatem, zaczynamy! Nasze dzisiejsze spotkanie zaczynamy od informacji płynących z Luksemburga, a dokładnie z Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. W ubiegłym tygodniu, trzynastego czerwca, Rzecznik Generalny wydał opinię w sprawie przymusowej restrukturyzacji Getin Noble Bank. Każdy, kto spodziewał się konkretnego wskazania, że Skarb Państwa będzie odpowiadał za tą przymusową restrukturyzację, mógł się poczuć nieco zawiedziony. Jednak wnikliwi obserwatorzy, którzy mieli już okazję zapoznawać się z poprzednimi wyrokami i opiniami T S U E, mogli spodziewać się tego, że będzie ona bardziej wskazówką dla polskich sędziów niż konkretnym rozstrzygnięciem. Jednak rola Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej jest zupełnie inna i zamiast konkretnych rozstrzygnięć daje on wskazówki polskim sądom, jak mają orzekać w konkretnych sprawach. Tak było również w przypadku restrukturyzacji Getin Noble Bank, ponieważ Trybunał w osobie Rzecznika Generalnego nie przedstawił konkretnych rozwiązań na pytania, które zadał polski sąd, a nawet w przypadku dwóch pierwszych pytań w ogóle zrezygnował z odpowiedzi. Oczywiście nie była to tylko autonomiczna decyzja Rzecznika Generalnego, ale takie stanowisko przekazał mu sam T S U E, że ma się skoncentrować jedynie na pytaniach dotyczących funkcjonowania B F G. Dlatego w ubiegłym tygodniu nie doczekaliśmy się odpowiedzi na pytania dotyczące procedury administracyjno-prawnej Nie wiemy zatem, czy wszystkie skargi, które trafiły do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, a było ich blisko osiem tysięcy, to czy sąd będzie mógł je rozstrzygać łącznie w ramach jednego postępowania, czy będzie to musiał zrobić indywidualnie. W wydanej opinii nie znajdziemy również odpowiedzi na pytanie, czy wydany wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego będzie obowiązywał tylko te osoby, które formalnie złożyły skargę na decyzję B F G, czy będzie skuteczny wobec wszystkich, których ta decyzja o przymusowej restrukturyzacji ostatecznie dotyka, czyli takich, które mają w tym interes prawny. Pierwszym podstawowym wnioskiem płynącym z wydanej opinii jest fakt, że przepisy dyrektywy nie stoją na przeszkodzie temu, żeby jeden organ piastował kilka funkcji, a w przypadku Bankowego Funduszu Gwarancyjnego mówimy o tym, że jest on gwarantem depozytów, jest decydentem dotyczącym przymusowej restrukturyzacji, a także podmiotem, który sprawuje funkcje nadzorcze nad bankami i instytucjami finansowymi. Zatem rzecznik generalny odpuścił sobie całą procedurę administracyjno-prawną, a skupił się na tym, czy decyzja o przymusowej restrukturyzacji została wydana zgodnie z obowiązującym prawem. W tym zakresie rozstrzygał, czy Bankowy Fundusz Gwarancyjny ma prawo do tego, żeby być jednocześnie gwarantem depozytów, nadzorcą nad bankami i instytucjami finansowymi, a także podmiotem, który decyduje o przymusowej restrukturyzacji. W tym zakresie rzecznik generalny wskazał, że obiektywnie mamy do czynienia z konfliktem interesów i nie zgodził się zarówno ze stanowiskiem B F G, jak również państwa polskiego, że te funkcje nadzór sprawuje łącznie. Dlatego teraz rolą sądu odsyłającego, czyli Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, będzie ocena, czy wewnętrzna struktura i przepisy regulujące działalność Bankowego Funduszu Gwarancyjnego dają mu pełną niezależność. Jeśli nie, to w takiej sytuacji może prowadzić to do rozstrzygnięcia, zgodnie z którym do decyzji o przymusowej restrukturyzacji doszło z naruszeniem prawa, a dopiero takie rozstrzygnięcie może być furtką dla frankowiczów i innych interesariuszy Getin Noble Bank do dochodzenia roszczeń odszkodowawczych od Skarbu Państwa. Kolejnym tematem naszego dzisiejszego odcinka jest kontynuacja wątku z ubiegłego tygodnia dotycząca porozumień frankowiczów z bankami. W ostatnim tygodniu informowaliśmy o tym, że Związek Banków Polskich pracuje nad nowym, lepszym modelem ugód z frankowiczami. Pomimo tego, że nie znamy jeszcze szczegółów tego projektu, to już teraz Związek Banków Polskich informuje, że w ostatnim czasie rośnie zainteresowanie kredytobiorców frankowych ugodzeniem się z bankami uwikłanymi w sprawy frankowe. Zdaniem prezesa Związku Banków Polskich Tadeusza Białka był taki okres, że obserwowaliśmy spadek dynamiki zawieranych ugód, ugód było mniej, zawierano ich około półtora tysiąca miesięcznie, a teraz nastąpiło odbicie. Jest ich około trzy tysiące.
Widać, że nawet na dotychczasowym modelu ugód, który przecież funkcjonuje od dłuższego czasu, jest odbicie i jest duża szansa, że ugody staną się jeszcze bardziej popularne. Przy okazji zapowiedzi nowego modelu ugód z frankowiczami pojawiły się również dane statystyczne. Z informacji podanych przez Związek Banków Polskich wynika, że aktualnie banki zawarły ponad dziewięćdziesiąt trzy tysiące porozumień z frankowiczami. Dla przypomnienia, w sądach toczy się obecnie około stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy procesów frankowych, a do tego należy doliczyć około czterdzieści tysięcy pozwów banków przeciwko frankowiczom. Pewną ciekawostką wynikającą z przeprowadzonego wywiadu jest informacja i sprostowanie po stronie prezesa Z B P, że to nie banki pracują nad nowym modelem ugód z frankowiczami, a takie prace prowadzone są w Ministerstwie Sprawiedliwości.
To nie tyle Związek Banków Polskich pracuje nad nowym modelem, tylko Ministerstwo Sprawiedliwości pracuje, pani pełnomocnik Aneta Wiewiórowska-Domagalska, natomiast banki, Związek Banków Polskich, jesteśmy jednymi z interesariuszy tego procesu. Oczywiście bardzo nam zależy na tym, aby te ugody mogły w szerszej wersji zaistnieć niż do tej pory.
W udzielonym wywiadzie pojawił się również wątek aktualnego modelu zawierania ugód i ewentualnych korzyści, które przynosi on frankowiczom decydującym się na tego rodzaju ugody.
Chcę tutaj wyraźnie powiedzieć, że
Co jest tym nieatrakcyjnym elementem?
to znaczy ja nie, nie patrzyłbym to na to od takiej strony, to znaczy ugody, które są aktualnie procedowane wedle modelu przewodniczącego Jastrzębskiego, one z natury rzeczy są dobre dla klientów, ponieważ i sprawiedliwe. Dla, dlaczego? Dlatego, że traktują kredyt tak jakby od początku był zawarty jako kredyt złotowy, więc tutaj eliminują całkowicie ryzyko kursowe, są fair, ponieważ zrównują takiego, zrównują dwóch klientów, tego, który zawarł kiedyś kredyt frankowy i kredyt złotowy.
Trzeba przyznać, że odpowiedź udzielona przez prezesa Z B P jest dość zaskakująca, ponieważ z jednej strony chwali on aktualny proces zawierania ugód, uważa, że takie porozumienia są fair i sprawiedliwe wobec innych frankowiczów. Pozostaje zatem pytanie, skoro te ugody są tak atrakcyjne, to dlaczego zmieniane są ich warunki? Nie ulega wątpliwości, że nowe, bardziej atrakcyjne ugody mają spowodować zmniejszenie kosztów po stronie banków, które generowane są przez wygrane frankowiczów w sądach. Zdaniem Tadeusza Białka niewłaściwa jest sytuacja, w której wąska grupa frankowiczów, stanowiąca jedynie jeden procent wszystkich klientów, wpływa negatywnie na relacje z pozostałymi dziewięćdziesięcioma dziewięcioma procentami klientów. Co więcej, również przez frankowiczów Polska przestała być atrakcyjna dla inwestorów z zagranicy.
Mamy do czynienia z wąską grupą klientów, która stanowi no, mniej niż jeden procent klientów. Ona ciąży na relacje banków z klientami w pozostałych dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, prawda? Bo tutaj niestety to musi być uwzględniane w zakresie możliwości dysponowania kapitałem, w zakresie tych obciążeń, do których doliczając rezerwy na kredyty frankowe uzyskujemy rekordową stopę tak zwanego efektywnego opodatkowania banku, przekraczającą ponad sześćdziesiąt procent. To powoduje też, że inwestorzy zagraniczni nie są zainteresowani polskim rynkiem. Od lat przecież nikt nie wiedział na polskim rynku żadnego inwestora zagranicznego, na polskim rynku bankowym. Właśnie dlatego, że ten poziom obciążeń fiskalnych, parafiskalnych z dodaniem rezerw na ryzyko frankowe powoduje, że ten rynek jest po prostu nieatrakcyjny także dla inwestorów z zewnątrz.
Kolejnym tematem naszego dzisiejszego odcinka są nowe postulaty płynące ze strony prawników reprezentujących frankowiczów i pomysły na to, jak można usprawnić aktualne procesy frankowe. Swoimi przemyśleniami na ten temat pochwalił się w ostatnim wywiadzie udzielonym dla Business Insider doktor Jacek Czabański, w którym wskazał pięć pomysłów na to, jak można odkorkować sprawy frankowe prowadzone przez sądy cywilne. Pierwszym pomysłem zaproponowanym przez adwokata jest odkorkowanie Wydziału Frankowego. Jego zdaniem sam pomysł utworzenia takiego specjalnego wydziału nie był trafiony, choć tej decyzji już nie cofniemy i musimy zastanowić się, jak usprawnić jego funkcjonowanie. W tym zakresie prawnik proponuje, żeby na wniosek powoda, który oczekuje jeszcze na termin pierwszej rozprawy, miał możliwość przeniesienia swojego postępowania do innego sądu. Oczywiście dotyczyłoby to tylko tych frankowiczów, którzy zamieszkują poza Warszawą i mogliby przenieść swoją sprawę do sądu właściwego dla ich miejsca zamieszkania. Druga propozycja sprowadza się do zwiększenia kosztów banku przy przegranym procesie. Aktualnie sytuacja wygląda w ten sposób, że frankowicze kierujący swoją sprawę do sądu są zobowiązani do dokonania opłaty sądowej wynoszącej nie więcej niż tysiąc złotych. Standardowo w procesie cywilnym taka opłata wynosi pięć procent wartości przedmiotu sporu, czyli kwoty, o którą sądzi się frankowicz. Dlatego propozycja prawnika jest taka, żeby w przypadku przegranej banku z frankowiczem oddawał mu nie tylko ten tysiąc złotych poniesionej opłaty, ale pełną kwotę pięć procent od zasądzonego roszczenia. W takiej sytuacji frankowicz odzyskiwałby poniesioną opłatę w wysokości tysiąca złotych, a pozostała kwota trafiałaby do Skarbu Państwa. Trzecim pomysłem na odciążenie spraw frankowych w sądach byłoby odkorkowanie Sądu Apelacyjnego w Warszawie. Zdaniem prawnika, pomimo swojej właściwości, część spraw mogłaby trafiać do innych sądów apelacyjnych, a biorąc pod uwagę fakt, że większość rozpraw odbywa się zdalnie, ten terytorialny podział nie miałby większego znaczenia. Dlatego przydział tych spraw mógłby się odbywać w drodze losowania. Czwartym pomysłem jest częstsze używanie przez sędziów przepisów dotyczących nadużycia prawa procesowego.
Z takimi przepisami mamy do czynienia w sytuacji, w której toczy się postępowanie frankowicza o stwierdzenie nieważności umowy kredytowej i w tym samym czasie bank podnosi swój zarzut o kapitał. W takiej sytuacji z jednej strony bank stwierdzi, że jego umowa jest ważna i powinna dalej obowiązywać, natomiast w drugim procesie z tytułu nieważności żąda udzielonego kapitału. Ostatnim, piątym pomysłem jest rezygnacja banków ze składanych apelacji oraz kontrpozwów wobec frankowiczów. Jednak jak informowaliśmy na naszym kanale, z takimi sytuacjami mamy coraz częściej do czynienia w polskich sądach. Zostawiamy na chwilę pomysły dotyczące usprawnienia procesów frankowych, a skupimy się teraz na temacie dotyczącym rozliczenia z bankiem po wygranej frankowicza. Co do zasady, przynajmniej z naszej praktyki tak wynika, że nie ma większych problemów z rozliczeniem z bankiem po uzyskaniu korzystnego wyroku. Natomiast warto wskazać, że w tym zakresie mamy co najmniej kilka możliwości. Z perspektywy frankowiczów wydaje się, że najlepszym rozwiązaniem po uzyskaniu korzystnego wyroku jest zawarcie z bankiem porozumienia kompensacyjnego. Takie porozumienie jest niczym innym jak dodatkową umową zawartą z bankiem, w którym po stwierdzeniu nieważności umowy kredytu strony, czyli bank oraz kredytobiorcy, dogadują się w zakresie rozliczenia udzielonego kapitału, jak również rat, które wpłacił frankowicz na rzecz banku. Jak wyjaśnia mecenas Wojciech Ciesielski z kancelarii Bochenek Ciesielski i Wspólnicy, porozumienia kompensacyjne znacząco upraszczają i skracają proces rozliczenia po prawomocnym unieważnieniu umowy kredytu, a ustalenie ostatecznych warunków porozumienia wraz z jego zawarciem nie powinno trwać więcej niż kilka tygodni od wydania prawomocnego wyroku przez sąd. Takie uproszczenie wynika między innymi z faktu, że w ramach jednej czynności bank rozlicza się z klientem z udzielonego kapitału. Tym samym frankowicz nie musi się obawiać kolejnego pozwu ze strony banku o zwrot kapitału, ponieważ takie rozliczenie następuje na mocy zawartego porozumienia kompensacyjnego. Z drugiej strony takie porozumienie jest również korzystne dla frankowicza, ponieważ uwzględnia nie tylko raty, które zostały określone w pozwie, ale również te, które frankowicz zapłacił na rzecz banku w trakcie trwania postępowania sądowego. Czyli nie musi wytaczać kolejnego powództwa albo wezwania do zapłaty o te raty, które nie były objęte pozwem. I w tym właśnie zakresie frankowicz powinien szczególnie uważać, czy bank uwzględnił wszystkie raty oraz zapłacone odsetki. Jak radzi mecenas Wojciech Ciesielski, analizując treść porozumienia kompensacyjnego, należy zwrócić szczególną uwagę na to, czy bank w prawidłowy sposób obliczył wszystkie wpłaty kredytobiorców do dnia zawarcia porozumienia, łącznie z zapłaconą prowizją i innymi kosztami okołokredytowymi podlegającymi zwrotowi, oraz czy bank prawidłowo wskazał faktycznie wypłaconą kwotę kredytu. Zdarza się bowiem, że banki doliczają do wypłaconej kwoty kredytu Na przykład skredytowane prowizje, których kredytobiorca nigdy nie otrzymał, co zawyża wartość roszczenia banku, a zaniża kredytobiorcy. Ponadto w takim porozumieniu należy uważać, czy strony godzą się na to, żeby zrzec się wszystkich roszczeń wynikających z zawartej umowy kredytowej. Zdarza się bowiem, że bank rezygnuje jedynie z roszczeń dotyczących kapitału, natomiast zostawia sobie furtkę z roszczeniami o bezumowne korzystanie z kapitału i waloryzację. Warto również pamiętać o tym, że zgodnie z ostatnimi wyrokami Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej kredytobiorcom frankowym należą się pełne odsetki za cały czas trwania postępowania sądowego. Dlatego takie porozumienie, oprócz rozliczenia z rat oraz poniesionych kosztów, powinny również uwzględniać dodatkowe rekompensaty w postaci odsetek ustawowych za opóźnienie. Ostatnim elementem takiego porozumienia w sprawie frankowej powinna być również rezygnacja banku ze składania skargi kasacyjnej, ponieważ w innym przypadku takie porozumienie nie dawałoby stuprocentowej gwarancji frankowiczowi, że prawomocny wyrok całkowicie zakończy ten proces. Jeśli taki zapis nie znajduje się w projekcie porozumienia, warto renegocjować jego treść poprzez uzyskanie gwarancji zakończenia postępowania po prawomocnym wyroku, mówi mecenas Wojciech Ciesielski. Podsumowując, frankowicz, który wygrywa sprawę z bankiem i decyduje się na podpisanie porozumienia kompensacyjnego, powinien pamiętać o następujących kwestiach. Przede wszystkim, czy zawarte porozumienie zawiera wszystkie opłaty i odsetki zapłacone przez frankowicza na rzecz banku, dokładną kwotę kredytu udzieloną przez bank po zawarciu umowy kredytowej, wszystkie odsetki ustawowe za opóźnienie i koszty procesu poniesione przez frankowicza, zrzeczenie się wszystkich roszczeń po stronie banku, również bezumownego korzystania z kapitału i waloryzacji, a także rezygnację ze złożenia skargi kasacyjnej. Oczywiście zawarcie porozumienia kompensacyjnego nie jest jedyną drogą do rozliczenia z bankiem po wygranym procesie. Frankowicz może zdecydować się na egzekucję środków wynikających z samego wyroku, ale musi liczyć się z tym, że postępowanie o kapitał będzie toczone w ramach odrębnego procesu i w takiej samej formie będzie musiał również wystąpić o zwrot rat, które uiścił w trakcie postępowania sądowego. A jeśli chciałbyś wiedzieć, jakie nowe wezwania dostają frankowicze od banków, wystarczy, że klikniesz wyświetlony obrazek. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy program. Serdecznie dziękuję za kolejne spotkanie. Paweł Wójcik, Votum Finance Help.